Dzień, który miał być najpiękniejszym w jej życiu, rozpoczął się niczym z bajki. Światło poranka przenikało przez wysokie okna eleganckiego salonu weselnego, kąpiąc wnętrze w ciepłych odcieniach złota. Kryształowe żyrandole migotały delikatnie, odbijając promienie słońca w tysiącach drobnych refleksów. Zapach świeżych białych róż unosił się w powietrzu, mieszając się z aromatem lawendy, który wybraliśmy wspólnie, kiedy jeszcze wierzyłem, że jestem częścią jej świata. Stałem na uboczu, z dumą i wzruszeniem obserwując moją córkę. Miała na sobie suknię ślubną, którą wybrała podczas jednej z nielicznych wspólnych wizyt w butiku. Pamiętam, jak błyszczały jej oczy, kiedy po raz pierwszy spojrzała na swoje odbicie w lustrze, a teraz ten sam blask rozświetlał jej twarz. Była obrazem spełnionego marzenia, a ja, ja byłem jego fundatorem. Każdy szczegół tego dnia został przez mnie opłacony, od kosztownego cateringu po misternie zdobione zaproszenia, od zespołu muzycznego po dekoracje florystyczne. Wszystko, by zapewnić jej dzień, który zapamięta na zawsze. Przez miesiące pracowałem ponad siły, brałem nadgodziny, rezygnowałem z własnych przyjemności, by tylko jej niczego nie zabrakło. Podszedłem bliżej, chcąc powiedzieć jej, jak bardzo ją kocham i jak dumny jestem, że właśnie dzisiaj wychodzi za mąż. Kiedy odwróciła się w moją stronę, zamarłem. Jej wzrok był zimny i nieprzenikniony, jakby patrzyła na obcego człowieka. Nie jesteś zaproszony, powiedziała spokojnie, niemal beznamiętnie, jakby wygłaszała wyrok, który został już dawno przesądzony. Przez chwilę nie byłem w stanie zrozumieć znaczenia tych słów. Patrzyłem na nią osłupiały, czekając na chociażby cień uśmiechu, znak, że to tylko okrutny żart. Ale jej twarz pozostała niewzruszona, oczy pełne były determinacji i chłodnej obojętności. Co? Wyszeptałem, czując, jak moje serce kurczy się z bólu. Nie chcę, żebyś był na moim ślubie. Proszę, odejdź. Wokół nas panowała radosna atmosfera przygotowań, druhny śmiały się, konsultantka ślubna rozdawała ostatnie instrukcje, kelnerzy ustawiali kieliszki na stołach, a ja stałem tam, samotny i nieruchomy, jakby czas dla mnie się zatrzymał. Czułem, jak krew odpływa mi z twarzy, jak moje ciało odmawia posłuszeństwa. Z trudem uniosłem kąciki ust, formując uśmiech, słaby, sztuczny, ale jedyny, na jaki było mnie stać w tamtej chwili. Byłem świadomy, że każda próba sprzeciwu tylko pogłębi przepaść, która nas dzieliła. Bez słowa sięgnąłem do kieszeni marynarki, wyjąłem telefon i wykonałem jedno, krótkie połączenie. Głos w słuchawce był zdziwiony moim tonem, ale nie zadawał pytań. Proszę, odwołać wszystko. Powiedziałem, powoli, wyraźnie, tak jakbym chciał mieć pewność, że każde słowo zostanie dokładnie zrozumiane. Po zakończeniu rozmowy schowałem telefon, poprawiłem mankiety koszuli i spojrzałem na nią po raz ostatni. Ona już odwróciła wzrok, wracając do rozmowy ze swoją matką, która od lat starała się wymazać mnie z ich życia. Odwróciłem się i ruszyłem w stronę wyjścia.
Każdy krok zdawał się ważyć tonę, a echo moich butów odbijało się od marmurowej posadzki jak złowrogi łebel. Wychodząc z sali, zatrzymałem się jeszcze na moment przy wielkim oknie. Przez szybę widziałem alejkę, którą za kilka godzin miała iść do ołtarza, trzymając kogoś innego za rękę. Spojrzałem na to wszystko po raz ostatni i wyszedłem. Nie zostawiłem żadnych słów, żadnego listu, żadnego wyjaśnienia. Tylko cisza, która miała zabrzmieć donośniej niż jakikolwiek krzyk. Nie wiedziała jeszcze, że z tą ciszą przyjdą także inne konsekwencje. Co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko, nie tylko dla niej, ale i dla mnie. Relacja między ojcem a córką jest jak misternie tkany gobelin, złożona z tysięcy nici wspólnych chwil, gestów, spojrzeń i słów, które splatają się w całość przez lata. Nasza została przerwana, nitka po nitce, często w milczeniu, czasem pod wpływem nieporozumień, które wydawały się błahe, lecz z czasem urosły do rangi przepaści nie do przebycia. Zawsze byłem przy niej. Pamiętam, jak uczyła się jeździć na rowerze, jak zasypiała w samochodzie w drodze powrotnej ze szkoły, jak tuliła się do mnie podczas burzowych nocy. To ja byłem tym, który potrafił ją uspokoić jednym słowem, który wierzył w jej marzenia, gdy inni mówili, że są nierealne. Jednak wszystko zmieniło się po rozwodzie. Małżeństwo, które kiedyś było ostoją, rozpadło się w atmosferze wzajemnych oskarżeń i cichej wojny, w której nikt nie chciał być stroną przegraną, a najbardziej ucierpiała ona, nasza córka. Była wtedy nastolatką, w wieku, kiedy emocje są jak niezrozumiałe burze, a serce szuka prostych odpowiedzi na skomplikowane pytania. Jej matka, zraniona i rozgoryczona, nie omieszkała wplatać w jej codzienność narracji, w której ja byłem winowajcą, tym, który odszedł, który zawiódł, który nie zasługiwał na zaufanie. Nie walczyłem o swoje dobre imię. Może to był mój błąd. Wierzyłem, że prawda obroni się sama, że miłość i wspólne wspomnienia przetrwają te trudne lata. Ale milczenie z mojej strony tylko utwierdzało ją w przekonaniu, że nie zależy mi już na naszej relacji. Z czasem nasze rozmowy stawały się coraz rzadsze. Święta spędzała z matką, na moje telefony odpowiadała zdawkowo, a na wiadomości coraz częściej wcale. Kiedy zapraszałem ją na wspólny obiad, zawsze była zajęta. Ostatni raz spotkaliśmy się na jej dwudziestej pierwszej urodzinach, krótkie przyjęcie, kilka zdjęć, wymuszony uśmiech, a potem znów cisza. A jednak, kiedy dowiedziałem się, że planuję ślub, moje serce zabiło szybciej. Uznałem to za znak, że może to właśnie ten moment stanie się dla nas szansą na odnowienie więzi, na rozpoczęcie nowego rozdziału, wolnego od dawnych nieporozumień. Bez wahania zaoferowałem, że pokryję wszelkie koszty ceremonii. Chciałem, by ten dzień był doskonały, nie tylko dla niej, ale także dla mnie, jako symbol, że mimo wszystko wciąż jestem jej ojcem. Ona przyjęła ofertę bez większego entuzjazmu, ale też bez oporu.
Być może już wtedy powinienem był dostrzec, że nie chodzi o chęć zbliżenia się, lecz o coś znacznie bardziej pragmatycznego. Zająłem się organizacją, podpisywałem umowy, zatwierdzałem projekty, konsultowałem dekoracje. Każdy dokument starannie przechowywałem w niebieskiej teczce, która stała się nieodłącznym elementem tych przygotowań. Dla mnie ta teczka była nie tylko zbiorem umów i faktur, lecz także symbolem mojego zaangażowania, dowodem, że choć nasze relacje były chłodne, to jednak wciąż istniały. Pamiętam dzień, kiedy finalizowałem ostatnie płatności. Siedziałem w biurze firmy organizującej wesele, przeglądając ostateczną wersję kontraktu. Na dole każdej strony widniał mój podpis, solidny, stanowczy, niczym deklaracja miłości, której nie potrafiłem wyrazić inaczej. Ale ona nigdy nie zapytała, czy może mi jakoś pomóc. Nigdy nie wyraziła wdzięczności. Nigdy nie powiedziała, dziękuję, tato. Z czasem zrozumiałem, że nie zależy jej na mojej obecności, a jedynie na zasobach, które mogłem zaoferować. Ale mimo to wierzyłem, że w dniu ślubu wszystko się zmieni, że spojrzymy sobie w oczy i bez słów zrozumiemy, jak wiele dla siebie znaczymy. Jakże bardzo się myliłem. Ostatnie tygodnie przed ślubem były dla mnie pełne napięcia i niepokoju, których nie potrafiłem do końca zrozumieć. Coś we mnie mówiło, że nie wszystko jest takie, jak powinno. Jednak nadzieja była silniejsza niż rozsądek. A potem nadszedł tamten dzień. Dzień, który opisałem wcześniej, dzień, w którym usłyszałem. Nie jesteś zaproszony. Teraz, siedząc samotnie w domu, wpatrując się w zamkniętą niebieską teczkę, nie mogłem przestać myśleć o tym, co wydarzyło się naprawdę. Czy to była zemsta? Czy może znak, że nasza relacja była martwa już od dawna, a ja nie potrafiłem tego dostrzec? Ale nie wiedziała jeszcze jednej rzeczy. Że ta niebieska teczka, oprócz dokumentów, skrywała także decyzję, która wkrótce zmieni bieg tego dnia i pozostawi niezatarte piętno w naszej historii. Bo czasem największe zmiany przychodzą nie przez krzyk, lecz przez jedno milczące działanie. Po wyjściu z sali weselnej czułem się jak człowiek, który właśnie zamknął za sobą nie tylko drzwi do budynku, ale i do całego rozdziału swojego życia. Każdy krok, który stawiałem, odbijał się echem w mojej świadomości, podkreślając ciężar decyzji, którą właśnie podjąłem. Ulica przed salą była niemal pusta, jakby świat zewnętrzny nie chciał być świadkiem tego, co miało nastąpić. Usiadłem na ławce pod drzewem, wyjąłem telefon i przez chwilę patrzyłem na wyświetlacz. Wiedziałem, że ta decyzja musi być podjęta teraz, zanim moje emocje zdążą osłabnąć, zanim znów zacznę racjonalizować i szukać wymówek, by nadal pozwalać się ranić. Znalazłem odpowiedni numer i zadzwoniłem.
Po drugiej stronie odezwał się głos szefa firmy odpowiedzialnej za koordynację całego wydarzenia. Dzień dobry, panie Michale, jak mogę pomóc? Zapytał, nieświadomy powagi sytuacji. Wziąłem głęboki oddech, spojrzałem na gałęzie drzew delikatnie poruszane przez wiatr i odpowiedziałem spokojnie, wyraźnie. Proszę anulować wszystkie usługi. Po drugiej stronie zapadła cisza, a następnie ostrożne pytanie. Wszystkie? Tak. Wszystkie. Proszę poinformować dostawców, odwołać catering, zespół, fotografa. Wszystko, co zostało zakontraktowane na mój koszt. Słyszałem, jak mężczyzna próbuje znaleźć odpowiednie słowa, by zapytać, co się stało, ale ostatecznie zdecydował się na milczenie, szanując mój ton głosu, który nie pozostawiał miejsca na dyskusję. Rozumiem. Zajmiemy się tym natychmiast. Dziękuję. Rozłączyłem się i odłożyłem telefon do kieszeni. Przez chwilę siedziałem nieruchomo, czując, jak ulga i ból mieszają się w jedno nieokreślone uczucie. Nie była to zemsta. Była to decyzja, której podjęcie odwlekałem od lat, decyzja o tym, by przestać pozwalać innym decydować o mojej wartości. Wstałem i powoli ruszyłem przed siebie, nie patrząc za siebie, nie chcąc widzieć ostatni raz sali, którą sam wybrałem i sfinansowałem. Każdy element tamtego dnia miał być dowodem mojej miłości. Dekoracje, które wybrałem, opierając się na jej ulubionych kwiatach z dzieciństwa, menu, które uwzględniało jej ulubione potrawy, a nawet zespół, którego piosenka miała towarzyszyć jej pierwszemu tańcowi jako żony. Teraz wszystko to miało zniknąć, jakby nigdy nie istniało. Ale nie mogłem pozwolić, by wykorzystano mnie tylko jako narzędzie do spełnienia materialnych oczekiwań, bez szacunku, bez miejsca przy stole, bez prawa do uczestniczenia w najważniejszym dniu jej życia. Spacerowałem bez celu ulicami miasta, pozwalając myślom swobodnie płynąć. Zatrzymałem się dopiero przed kawiarnią, w której lata temu, jeszcze jako mała dziewczynka, z zachwytem jadła swoje ulubione ciasto czekoladowe. Usiadłem przy jednym ze stolików, zamówiłem kawę i spojrzałem na pustą przestrzeń naprzeciwko, wyobrażając sobie, że siedzi tam, uśmiechnięta, z rozpromienioną twarzą. Ale tamtej dziewczynki już nie było. W jej miejsce pojawiła się dorosła kobieta, której serce zamknęło się na mnie dawno temu, być może bezpowrotnie. Spojrzałem na zegarek. Wiedziałem, że za kilka godzin goście zaczną się schodzić, orkiestra zacznie stroić instrumenty, a kucharze rozpoczną przygotowania do podania kolacji. Nie mieli jednak pojęcia, że nikt nie pojawi się na parkiecie, nikt nie usiądzie przy stołach, a ceremonia nigdy się nie odbędzie. Zostało tylko jedno – wyłączyć telefon. Zrobiłem to, odłożyłem go na blat stolika i wziąłem łyk kawy. Smakowała gorzko, ale był to smak wolności, którego nie znałem od lat. Nie wiedziałem, jak zareaguje ona, jej matka, goście.
Wiedziałem jednak, że nie mogę dłużej być jedynie tłem w jej życiu. To był mój ostatni akt, cichy, stanowczy, bez krzyku i pretensji. A tymczasem, tam, w sali weselnej, wszystko zaczynało się rozpadać. I nie mieli jeszcze pojęcia, że to dopiero początek. Bo czasem najgłośniejszy krzyk to ten, którego nikt nie słyszy. Tymczasem w sali weselnej, której wnętrze jeszcze niedawno tętniło przygotowaniami i nerwową ekscytacją, zaczęły dziać się rzeczy, których nikt nie potrafił zrozumieć. Florystki, które miały kończyć ostatnie aranżacje kwiatowe, zaczęły cicho zbierać swoje narzędzia, z niepokojem wymieniając spojrzenia. Technik dźwięku, który chwilę wcześniej testował mikrofony, właśnie zwijał przewody, spoglądając na salę z konsternacją. Zespół, który przyjechał z daleka, aby zagrać na przyjęciu, zdezorientowany rozmawiał przy bocznym wejściu, nie mogąc uwierzyć w lakoniczną wiadomość otrzymaną przed chwilą: wydarzenie odwołane. Prosimy opuścić salę. Moja córka stała przed lustrem w pokoju dla panny młodej, dopinając ostatnie guziki sukni ślubnej. Otoczona przez druhny i matkę, nie zauważała jeszcze zmian zachodzących w sali poniżej. W jej oczach malowała się mieszanka ekscytacji i napięcia, typowa dla każdej kobiety w jej wielkim dniu. Nie wiedziała jednak, że ten dzień nie potoczy się zgodnie z planem. Matka, zawsze pełna kontroli i zdecydowania, doglądała ostatnich detali, sprawdzała winietki na stołach, nadzorowała ustawienie kieliszków. To ona, pierwsza, zauważyła zamieszanie wśród obsługi. Co się dzieje? Zapytała z irytacją jednego z kelnerów, który właśnie wynosił zastawę. Przepraszam, proszę pani, ale dostaliśmy informację o anulowaniu wydarzenia. To niemożliwe. Jej głos przeszedł w krzyk. Kto wydał taki rozkaz? Kelner rozłożył bezradnie ręce, wskazując na koordynatora, który właśnie rozmawiał przez telefon, z trudem powstrzymując zdenerwowanie. Matka mojej córki natychmiast do niego podeszła. Co to ma znaczyć? Zapytała ostrym tonem. Koordynator odłożył słuchawkę i spojrzał na nią z niepokojem. Pani mąż, to znaczy były mąż, odwołał wszystkie usługi. Te słowa rozbrzmiały jak grzmot w pogodny dzień. Na moment zapanowała cisza, niemal nienaturalna w przestrzeni, która powinna być pełna śmiechu i gwaru. To niemożliwe, wyszeptała. W tym samym momencie moja córka pojawiła się na schodach, gotowa, by zejść do sali i przywitać pierwszych gości. Widząc matkę i obsługę w stanie chaosu, natychmiast zapytała. Co się dzieje? Dlaczego wszyscy wychodzą? Matka spojrzała na nią z nieukrywanym strachem i bezradnością. Przez chwilę szukała odpowiednich słów, lecz nie znalazła żadnych. To koordynator podszedł do niej i wręczył dokument, kopię umowy, na której, czerwonym tuszem, widniał jednoznaczny napis: anulowano. Córka wzięła dokument do rąk, spojrzała na niego, a potem na matkę, jakby nie wierząc własnym oczom. Co to znaczy?
Spytała drżącym głosem. Wtedy matka, siląc się na opanowanie, wyszeptała. Twój ojciec, on. Nie dokończyła. Córka wybiegła z sali, niemal potykając się o rąbek sukni, i chwyciła za telefon. Wybrała mój numer. Po kilku sygnałach usłyszała automatyczną sekretarkę, abonent jest niedostępny. Spojrzała na ekran telefonu z niedowierzaniem, a potem ponownie na dokument. On nie mógłby, wyszeptała, a łza spłynęła po jej perfekcyjnie umalowanym policzku. Ale zrobiłem to. Wokół niej sala zaczęła pustoszeć, kelnerzy wynosili potrawy, dekoracje znikały, a muzycy opuszczali salę bocznym wyjściem. Goście, którzy zaczęli się już schodzić, zostali poinformowani o anulowaniu uroczystości i, nie kryjąc zdziwienia oraz niepokoju, zaczęli opuszczać teren. Moja córka usiadła na jednym z pustych krzeseł przy stole, patrząc na bukiet kwiatów, który jeszcze chwilę wcześniej miał być ozdobą jej wielkiego dnia. Nie powiedziała nic. Nie krzyczała, nie szukała winnych. Tylko siedziała w ciszy, z kontraktem w dłoniach, jakby wciąż nie wierząc w to, co się stało. Tymczasem na zewnątrz zapadał zmierzch, a światło gasło nie tylko w sali, lecz także w jej oczach. Nie wiedziała jeszcze, że ta decyzja nie była wyłącznie o odwołaniu wesela. To było coś znacznie większego, symbol końca pewnej epoki w naszym życiu. Ale czy to był ostateczny koniec? Czy może początek czegoś nowego, czego oboje jeszcze nie potrafiliśmy zrozumieć? Minęły dni, potem tygodnie. Telefon milczał. Nie przyszła żadna wiadomość, żaden list, żadna próba wyjaśnienia czy pojednania. Cisza, która zapadła po tamtym dniu, była głębsza i bardziej przejmująca niż jakiekolwiek słowa. Każdego ranka, siadając przy kuchennym stole z filiżanką gorzkiej kawy, myślałem o niej. O tym, co mogła czuć, gdy w jednej chwili jej idealnie zaplanowany dzień legł w gruzach. Czy była na mnie wściekła? Czy czuła się zdradzona? A może, może po raz pierwszy w życiu zaczęła zastanawiać się nad tym, co nas naprawdę poróżniło? Nie wiem. Nigdy się tego nie dowiedziałem. Nie szukała kontaktu, a ja nie zamierzałem go narzucać. Nie dlatego, że zabrakło mi odwagi, ale dlatego, że zrozumiałem, prawdziwa miłość, ta dojrzała i wolna, potrafi także odejść, kiedy jest niechciana. Od tamtej chwili życie zaczęło toczyć się swoim rytmem, lecz nic już nie było takie jak wcześniej. Za każdym razem, gdy przechodziłem obok tej kawiarni, w której kiedyś siedzieliśmy razem przy cieście czekoladowym, moje kroki zwalniały, a serce ściskał znajomy, bolesny skurcz. Ale nie wchodziłem do środka. Nie dlatego, że nie chciałem.
Lecz dlatego, że wiedziałem, że tam już jej nie znajdę, ani tej małej dziewczynki, która tuliła się do mojego ramienia, ani dorosłej kobiety, która odrzuciła mnie z taką łatwością. Pewnego dnia, sprzątając biuro, natrafiłem na niebieską teczkę, która przez miesiące była niemym świadkiem mojej nadziei i rozczarowania. Położyłem ją na biurku, otworzyłem i jeszcze raz spojrzałem na dokumenty, umowy, faktury. Na ostatniej stronie, niczym czerwona pieczęć, wciąż widniał napis „Anulowano”. Zamknąłem teczkę, schowałem ją do dolnej szuflady biurka i przekręciłem klucz. Nie wyrzuciłem jej. Nie spaliłem, nie podarłem. Bo była częścią tej historii, mojej historii, której nie chciałem zapomnieć, choć wiedziałem, że nigdy już do niej nie wrócę. Dzisiaj, patrząc w lustro, nie widzę już człowieka złamanego ani rozżalonego. Widzę ojca, który zrobił wszystko, co mógł. Ojca, który potrafił z miłości nie tylko dawać, ale i odejść, gdy dalsze trwanie oznaczało wyłącznie ból i upokorzenie. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś nasze drogi się przetną. Być może pewnego dnia zadzwoni do mnie, a może zapuka do drzwi, by powiedzieć coś, czego wtedy nie potrafiła. Ale nie czekam na to. Zrozumiałem bowiem, że nie wszystkie rany trzeba leczyć, nie wszystkie mosty odbudowywać. Czasem największym darem, jaki możemy dać drugiemu człowiekowi, jest nasza nieobecność, przestrzeń, w której może zrozumieć, przemyśleć, dorosnąć. I choć serce nadal tęskni, to dusza wreszcie odnalazła spokój. Zamykam tę historię bez żalu, ale z nadzieją, że być może kiedyś, gdzieś, gdy spotkamy się przypadkiem na ulicy albo w kawiarni, spojrzymy na siebie inaczej, nie jak ojciec i córka skuci łańcuchem dawnych żalów, ale jak dwoje ludzi, którzy przeszli swoją drogę i zrozumieli, co naprawdę znaczy miłość. Czasem największy prezent, jaki możemy dać, to nasza nieobecność. Tym samym zamykam tę historię, oddając w niej głos nie tylko dramatowi rodzinnych relacji, ale także ich nieuchronnej przemianie, w świadomość, że nie każda rana się zabliźnia i nie każde rozstanie kończy się powrotem. Ale zawsze niesie w sobie lekcje o granicach, godności i sile cichego odejścia.